Dzień dobry, witamy serdecznie.
Tak, witamy.
O, nie popatrzę na zegarek, bo akurat się ładuje. Przed chwileczką właśnie wiem do Danusi, że trochę za słabe te baterie robią teraz. No za szybko.
Bo tobie się szybko rozładowuje, nie? Ten zegarek.
No.
Mi, mi tak, ja wiem, raz w tygodniu chyba muszę ładować.
No dosyć. Cztery dni. Mimo że wszystko powyłączałem. Nie wiem dlaczego. Akurat może taki egzemplarz, ale sam jeśli chodzi o tego smartwatcha, to jestem bardzo zadowolony.
No.
No, bardzo wygodnie, nieraz wiecie, to nieraz ktoś coś napisze, nieraz Danusia coś napisze, ja akurat prowadzę. Jest w domu, coś kup, to ja tylko popatrzę na zegarek i już wiem.
<laughs> No to jest wygodne, ale e, ja wolę akurat, to znaczy wolę.
Ale to tak, ty wolisz Mi Bandy.
E, lubię Mi Bandy, ale też mi się podobają jakieś tam, tylko nie lubię chyba takich dużych aż.
Takich busol.
No.
Dzionek dzisiaj mniej zwariowany, ale za to dużo do załatwień. Danusia sobie też odpoczywa tu na boku, bo troszeczkę roboty porobiła.
Tak. Tak sobie, słuchajcie, wczoraj czytaliśmy wasze komentarze i tutaj mm, nasza widzka Ania Stępnik napisała, <laughs> nas to po prostu, tak, nas to po prostu tak, wiecie, uradowało, taka, taka nowina, że Ania um, pracuje w Szkocji, w ogóle mieszka i pracuje w Szkocji, w zamku Leod, w Highlands, w, właśnie w, no w Szkocji, tak?
Mhm. Mhm. Pozdrawiamy Aniu. Tak.
I słuchajcie, to mm, dlatego o tym mówimy, że wczoraj wspomnieliśmy o serialu Outlander, który był kręcony między innymi właśnie w Szkocji.
Outlander, tak.
I, i Ania mówi, że tam też blisko niej gdzieś kręcono jakieś sceny właśnie do tego serialu.
Mhm.
A właściwie no to ona też zna do, do dzisiaj żyjącego hrabię Johna Mackenzie właśnie z, tak, to, to jest właśnie to nazwisko, które występuje również w
No. Johna Mackenzie, tak. A my te klany już tak poznaliśmy.
serialu. Mhm. Także jesteśmy zafascynowani serialem.
Także Aniu, jeśli nas oglądasz tym razem, to chcemy Ci powiedzieć, że nam dużą radochę wczoraj sprawiłaś, dużo emocji i zaświeciły nam się, zaszkliły nam się tak fajnie oczka. Z emocji.
Tak, bo, bo y, słuchajcie, my uwielbiamy ten serial, ale tak jak Wam powtarzałam y, już kilkukrotnie, ja, ja w ogóle jestem zafascynowana Szkocją, y, Anglią, Szkocją, w ogóle tamtymi terenami, y, tamtymi, tamtym klimatem takim niepowtarzalnym. Y, Jeszcze jak są te y, właśnie różne sceny kręcone w Outlanderze, te, te zamki, zameczki y, i widoki wokół nich, to jest coś po prostu dla mnie niesamowitego i Moim marzeniem w tej chwili jest, żeby kiedy, kiedykolwiek udało nam się tam pojechać. Może kiedyś się uda, wiecie, warto marzyć, a czy z tych marzeń coś wyjdzie, no to, to oczywiście nie wiadomo, bo różnie w życiu bywa, ale warto do tych marzeń dążyć, żeby je realizować.
Oczywiście.
Także komentarz Ani wczoraj tak nas po prostu ucieszył, że naprawdę jesteśmy pod...
Rozmarzyliśmy się.
Rozmarzyliśmy się, pod ogromnym wrażeniem jesteśmy i proszę pana e, hrabie serdecznie od nas pozdrowić.
Tak, od nas serdecznie, od wiernych fanów i, i, i ludzi, którzy są zafascynowani tym klimatem, tymi gór, górami, zamkami i tymi widoczkami, no przepiękne.
Tak. Ogólnie tymi widoczkami tam w Szkocji, no to jest coś przepięknego.
Ale no naprawdę dostać komentarz, my, my tak strasznie lubimy Outlandera, teraz oglądamy tą krew z krwi.
Mhm.
No i dostać taki komentarz, że ktoś akurat w jednym z tych klanów u jednego hrabiego mieszka, no to naprawdę było wczoraj, żeśmy się tak rozmarzyli, słuchajcie, że...
No fajnie, fajnie, także super, Aniu.
Oj. Także Aniu, dziękujemy Ci i, i dalszych ym, życzymy ym, emocji właściwie mieszkania tam, czy pracowania u hrabiego i oglądania. Możesz sobie na przykład zrobić tak, że jeśli tam pracujesz i jesteś tam na przykład w tym zamku, to można sobie Outlandera puścić i oglądać. To jest dopiero coś.
<laughs> No.
Ja bym tak zrobił.
A jakbyś miała ochotę, oczywiście nie namawiamy ani nie zmuszamy, jakbyś miała ochotę, to y, możesz nam na maila jakieś zdjęcia też wysłać.
O, o właśnie.
Y, właśnie tamtych okolic, y, może tego zamku. Bardzo chętnie y, obejrzymy takie zdjęcia, ale to, to wiesz, nic nie na siłę ani y, absolutnie.
Nic nie na siłę, ale propozycja, propozycja padła.
Tak, taka luźna propozycja od nas, tak.
Tak. Także.
No fajnie, fajnie, bardzo się cieszymy, także będziemy y, może dążyć do, do realizacji tych marzeń, bo któż nie ma marzeń, a, a to są takie marzenia jeszcze powiedzmy przyziemne, że mogłyby się kiedyś może spełnić.
Mhm.
A my, słuchajcie, od rana troszkę spraw w mieście sobie pozałatwialiśmy. Ja byłam też na paznokciach dzisiaj, y, zrobiliśmy zakupy, y, później byłam też na, na nagrywce w Biedrze, także dzisiaj śmiga filmik, przegląd sklepowy z Biedronki.
Tak. Zapraszamy.
Zapraszam serdecznie na mój kanał, tak. I jak wróciliśmy do domu, mieliśmy chwilkę czasu, to tak, zjedliśmy śniadanie, ogarnęliśmy trochę w domu, posprzątałam łazienkę dzisiaj, bo łazienkę to, to, to wiadomo, że nie sprząta się jakoś tam może codziennie, ale raz w tygodniu. U nas przynajmniej, oczywiście mówię za siebie, więc raz w tygodniu tak solidniej tą łazienkę trzeba wy, wypolerować, więc dzisiaj akurat przypadł ten dzień.
Tak.
Akurat dzisiaj, wiecie, chodzi o to, że więcej takiego swobodnego czasu, żeby sobie tą łazienkę móc ogarnąć.
No, bo nie zawsze tak się da.
Czasami, wiecie, jesteśmy zawaleni różnymi sprawami i, i wszystko się tak odkłada. Co jeszcze? A ja dzisiaj w ogóle na śniadanie znów sobie zrobiłam, słuchajcie, jaja, takie gotowane. Jajka gotowane i mi wyszły takie pyszne,
Mhm.
Takie na wpół miękkie. I, i uwielbiam takie. Do tego chleb z masłem. E, oczywiście pomidory, trochę majonezu i przepychota. <laughs> Od czasu do czasu.
piętnaście.
Od czasu do czasu tak. A Tomek, co ty jadłeś? Kanapki jakieś, nie?
Ja jadłem kanapki, tak. Z szynką rydzyńską.
Mhm.
Polecam. Jestem normalnie chyba zakochany w tej szynce.
No chyba, chyba bardziej niż we mnie, Tomeczku. <laughs>
Nie no.
No.
Także jem tą szynkę na okrągło właściwie. Ale nie, ostatnio robiłem sobie z, m, przerwę po dwóch miesiącach.
I jeszcze jak dzisiaj w mieście byliśmy, zadzwoniła Kinga i się spotkaliśmy właśnie w Biedronce. Kinga, słuchajcie, dzisiaj miała dwie lekcje tylko. I mówimy to właśnie, że Kaja chodzi do podstawówki, do siódmej klasy i ma dużo więcej zajęć niż Kinga.
No. Mhm.
Bardzo często jest tak, że Kinga wcześniej kończy lekcje niż Kaja właśnie.
Mhm, tak.
Kaja, wiecie, jeszcze ma jakieś tam zajęcia dodatkowe. Um, oczywiście w siódmej klasie też lekcje nowe doszły, więc um, naprawdę ma dziewczyna...
Te nowe przedmioty i...
Ale ja, ja o tym mówiłam, bo ja mm, zapamiętałam właśnie tę siódmą klasę wtedy, kiedy Kinga chodziła. I mówię, no to teraz będzie trochę więcej obowiązków, bo siódma klasa to jednak więcej przedmiotów, więcej pewnie też nauki i różnych innych takich, wiecie, dodatkowych zajęć, więc
Hmm. No ale jakby nie patrzeć, to faktycznie osiem godzin to dużo. Ale to tak zawsze Danusiu było.
dużo. Tak jak do pracy by poszła, nie?
No, no, siódme, ósme klasy to tak już zawsze było.
Na osiem godzin. Ciężko. Do tego wiecie, co mnie jeszcze przytłacza cały czas? Plecaki. Ciągle co roku ten problem po, y, się powtarza.
Oj.
Są szafki, oczywiście, że są, ale co z tego, jak trzeba książki zabrać z powrotem do, do domu, bo mm, no, trzeba się uczyć z tych książek, tak?
No, właśnie.
No to nie wiem, nie wiem, bo
A naprawdę ciężkie. Ostatnio jak mi Kaja dała plecak, to wiecie co, to na już ja aż się tak podemocjonowałem i mówiłem: Kaja, ty ich chyba możesz podać do sądu, jak dostaniesz skoliozę.
naprawdę plecaki okropnie ciężkie, naprawdę okropnie ciężkie.
Ojejku.
Ale na to już chyba nie ma sposobu, to już trzeba po prostu...
Ale miała tak na maks rozszerzony plecak, bo mnóstwo książek i zeszytów, że oj.
Mm. Mhm. Tak, no, upchane wszystko.
No.
Też trzeba zwrócić uwagę, bo dzieci czasami lubią um, coś wziąć do szkoły ponad program. Coś, co jest niepotrzebne, a jednocześnie ten plecak przez to staje się bardziej ciężki, ale nie, no.
Mhm.
Ma podstawowe rzeczy, plus piórnik, plus y, śniadaniówka, plus bidon z, z napojem, no to, <laughs> no to wszystko potrzebne, więc y, przeginka z tymi plecakami naprawdę.
Mhm.
Ale ja pamiętam, też miałam ciężki plecak, jak chodziłam do szkoły.
Mhm. Tak było.
Ale w, teraz Kaja to normalnie, wiecie co, ona jest jeszcze szczupła, y, drobnej budowy i ten plecak wielgachny na jej plecach. Ona jest w ogóle, wiecie co, jedną
Tak.
z najniższych ym, dzieci w klasie. Także jest taka najdrobniejsza i no, no i ten ogromniasty plecak, no to masakra.
Mhm. No, naprawdę. Bez, nie myślcie sobie, że wyolbrzymiamy. Ci, co mają dzieci, no to wiedzą, to o czym mówimy.
Mhm.
To jest naprawdę ciężki plecak, jak dla takiej drobnej dziewczynki. Wiadomo, zawozimy samochodem, to nie ma problemu, nie musi dźwigać tego, bo to, to już by w ogóle było do niczego. Żeby dziecko kawał drogi z takim plecakiem szło, no to jakie ma, mo, może mieć ochotę do nauki? Jak przyjdzie zmęczona i z bólem.
Mhm.
No. Ja, ja tylko chwilę niosłem, a jakby mi tak przyszło nieść ten plecak kilkaset metrów, no powiem wam, że kurczę, miałbym problem.
Dlatego znów dobrze, że ten samochód jest, że można ją przy, przywozić, zawozić, bo e, w, w momencie miałaby na pewno e, coś z kręgosłupem.
Tak, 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 pewnie. No, skolioza kręgosłupa piersiowego i już.
Oj, no ciężko. Także naprawdę <clears throat> ciężko, ciężko.
No. No a my jeszcze, a jaki mam odruch? A zegarek sobie ładuję.
Mhm. Ja też nie mam, ja swój trochę umyłam, bo już był taki, no nie, nie, <laughs> zanieczyszczony trochę i go umyłam.
No. Chwilę odpoczniemy, no i znowu, znowu na miasto, znowu do pracy i w koło Macieju.
I w koło Macieju. A to już czwartek, nie? Jak to szybko znów.
No. Znowu będzie déjà vu. Zaobserwujcie, bo, bo to, to życie tak pędzi, ale jak na przykład się skupimy na jednej rzeczy konkretnej, to zauważcie, jak to szybko leci.
Mhm.
Mi się wydaje, że wczoraj wam życzyliśmy dobrego startu w nowy tydzień. Dzisiaj już jest piątek, yy, czwartek, jutro piąteczek.
No.
I znowu miłego weekendu.
No właśnie, i tak to jest.
No.
A ty masz dzisiaj paseczki ładne takie.
Tak, dzisiaj jestem w, w, w pasiaki. Bardzo dobrze się w tym czuję.
Ale to, Tomeczku, czy ty przypadkiem nie uciekłeś z więzienia właśnie?
Znaczy z innej instytucji pod zamknięciem.
Tak. <laughs> No właśnie. <laughs> No, tak.
Na więzienie jestem za grzeczny.
Za grzeczny. No. Zgadza się.
Ale nie, dobrze się w niej czuję. Fajna jest. Fajny materiał, elegancko jest.
Jakaś mucha nam tu lata jeszcze, no wiecie co?
Mhm. Poszła.
By się wstydziła, naprawdę.
Wstydziłaby się zaraz, dawaj sztucera.
A w nocy nam jakiś komar mm, latał.
Tak, ale ja dopiero nad ranem go usłyszałem.
Tak?
Tak się przebudziłem i, i tak sobie machałem.
A ja jak zasypiałam.
Bo bzzz.
No.
Jak zasypiałem, nie słyszałem. To ty mi mówiłaś.
Mhm. Może coś tu nam lata, nie?
No.
Jakieś nietoperze.
Także kochani, dziękujemy wam też za fajne komentarze, za w trudnym temacie, ale fajne komentarze. Ja lubię czytać wasze komentarze, dlatego że nie tylko pozdrawiam i do widzenia, ale jak zabieracie głos w trudnych sprawach, to bardzo lubię.
Mhm.
Czytam wszystkie, nie ma, nie ma czegoś takiego, że nie przeczytam. I odpowiadam albo na drugi dzień nieraz, wiecie, to sami widzicie, że nieraz jest dwudziesta druga, no my już nieraz nie odpowiadamy na komentarze. No bo się już szykujemy to do prysznica, czy do prysznica i, i, i do spania, i do łużyca.
Do prysznica.
I...
Do łyżeczkowania.
Do... O kurde. To jeszcze, jeszcze gorzej. Nie, ale tak poważnie rzecz biorąc, na drugi dzień odpowiadamy. Albo lajkujemy, że przeczytane.
Tak, bo czasami faktycznie nie ma też czasu, nie? Nie ma kiedy.
No, no, nieraz, nieraz jest tak dużo komentarzy, że faktycznie nie ma kiedy, a później już zmęczenie bierze wieczorem, a w ciągu dnia rano, no to my ganiamy. To do pracy, to do, do szkół, to na zakupy, i, ale tak czy siak czytamy wszystkie. Tych, których nie ma, przypominam, nie widzimy, nie odpowiemy. Tutaj za przykład daję przykład Doroty.
Zdarza się tak.
Jak Dorotka pisała do nas trzy razy ten sam komentarz. Mi nie było go.
A może Dorotka po prostu lubi napisać komentarz i zaraz go usunąć?
Może i tak być, ale raczej coś mi się wydaje, że...
A mi się wydaje, że tak właśnie jest. Ona pisała, potem usuwała.
Aha.
Potem znów <laughs> napisała i usuwała.
Znałem kiedyś taką osobę, co pisała i usuwała później.
No, <laughs> ale to nie ma o czym mówić.
To nie była oczywiście Dorotka.
Nie, nie.
No.
No, także Dorotka się zna na żartach, to, to...
Ale o Dorotce nie będę wspominał, bo znowu powiedzą, że mam romans z Dorotą. No.
No bo masz, no ale to już każdy wie, Tomek.
To już każdy wie, nie?
No oczywiście, że tak.
Ja się nie będę powtarzał, no dobra.
No, a ja się godzę na to, no i widzisz, to już w ogóle...
No, no. Ja lecę na samochód, rozumiesz, to nie jest.
No. No.
<laughs> Kochani, dobrego, fajnego wam życzymy popołudnia, wieczoru.
A gdzie ty, którą masz godzinę, Tomek?
Hmm.
<laughs> Cały czas zerka na zegarek, którego nie ma.
No, odwrót.
No, jest, jest teraz, dochodzi trzynasta w tej chwili, także widzicie, mamy on, czasami i o takiej porze mamy chwilę wolnego.
A zegar jest tam. No.
Nie, to nie jest tak, że...
No, jak się ma nienormowany czas pracy, to tak jest.
No, tak.
<clears throat>
Czasami od rana do szesnastej załóżmy nie mamy czasu, a czasami jest tak, że, że już ktoś coś tam już widzisz.
No. Coś tam ktoś pisze. Cześć, tutaj Roman. Mhm. No.
No i co teraz? <laughs>
A, reklama.
Reklama, a w ogóle dzisiaj rozsyłali jakieś tam alerty, nie? W związku z tym, że będą, ym, będą zrzucać szczepionki jakieś na lisy.
Tak, ja też dostałem. Zrzucać będą z samolotu szczepionki, tak. Na lisy. Więc to też ważna sprawa, bo jak dostaniecie taki alert, no to y, pilnujcie swoich piesków, żeby gdzieś tam coś nie, nie, nie gryzły, nie jadły, bo...
Tak, żeby... To znaczy w ogóle chyba najlepiej się do lasu teraz nie wybierać, mi się wydaje, nie?
Mm.
Bo, bo to ma być w dniach dwudziestego szóstego dwudziestego siódmego
Mhm, tak, tak.
września. No i żeby unikać właśnie gdzieś tam dłuższych spacerów, żeby w, szczególnie las, jakieś tam, nie? Takie tereny.
I gdzieś w ogóle w miastach, jak jesteście, a macie psy, to też zwracajcie uwagę, żeby pies po prostu nie jadł tej trawy przy chodnikach.
Bo psy jedzą trawę, żeby się oczyszczać. Później wymiotują od razu, bo to bardzo szybko te wymioty są. Ale pamiętajcie o tym, że czasami w niektórych miastach, w niektórych małych miasteczkach mm, spryskują jakimś Roundupem albo czymś, żeby te chwasty, żeby te, ta trawa nie odrastała przy tych chodnikach tak szybko. I wiecie, ona odrośnie, a jest spryskana, za jakiś czas przyjdzie wasz pies, tam sobie poskubie, no i wiecie, jak to się skończy. Dlatego zwracajcie na to, na to uwagę. Tak dawniej, nie? Ja, ja pamiętam, jak dozorcy, jak mieszkali, mieszkałem w Krakowie i przy samym rynku głównym, tam wiesz, w tej kamienicy, co ci pokazywałem, nie?
Mhm.
Na, na, na Pijarskiej. To rzut beretem naprawdę do rynku. Yy, to dozorcy kuli takim yy, szpadlem specjalnym, znaczy nie był typowy szpadel, ale takie urządzenie i kuli lód.
Mhm.
Yy, yy, odśnieżali, a dopiero później, później było, że sypali solą. Na, już na łatwiznę, nie?
Mhm.
No, także to też jest znak czasów. Jak się wszystko robi na łatwiznę. Tu Roundupem spryskamy, tutaj solą i później mamy po butach, po, po wszystkim.
Posłuchaj, a jak te nasze grzyby odrosły, czy nie? Bo ja nie zwróciłam uwagi.
Mm, na razie nie.
Na razie nie.
Na razie nie. No ale tutaj nic nie możemy pryskać, wiecie, na ogrodzie.
No nie, nie, ale chodzi o to, że słuchajcie, doszliśmy do wniosku, że jeżeli one znów się wy, wynurzą, urosną te grzyby tam w, w ogródku, to po prostu to Tomek przekopie trochę, wy, tą, tą ziemię, wiecie, tak, z tymi grzybami się wyrzuci po prostu już.
Tak, tak. Wezmę sztychówę i
Także no na razie, słuchajcie, jest spokój, na razie jest okej, tak jak Tomek mówi, ja nawet nie zwróciłam uwagi, bo może by mi się, by mi się w oczy rzuciły te grzyby jeszcze, ale mm, nie, bo jak schodziliśmy, to nie widziałam.
wyrzucimy, jeśli odrosną. Na razie nie. Może teraz tak nie będą rosły, bo wiecie, pięć, cztery, pięć stopni było w tą noc.
Mhm.
Dzisiaj rano było u nas sześć i pół, jak byłem w pracy, to mm, taki chłód.
Jak zimniutko było w nocy, ale, ale wiesz co, zapomnieliśmy okna zamknąć, bo my ym, przy uchylonym oknie śpimy.
Mhm.
I mówię, dobra, to dzisiaj zamykamy okno na noc. I guzik nie zamknęliśmy. <laughs> Ale nie było jakoś tam czuć.
Spaliśmy. Nie.
Mimo że był chłodek, bo było zimno wczoraj wieczorem, to nie, nie było czuć, żeby tam jakoś strasznie zimno.
A to może i dla zdrowia. Może dzisiaj też tak zrobimy, bo tak później, wiecie, nie boli głowa.
Wiesz co, ale y, powiem ci tak, jak y, my tutaj sobie uchylimy okno, to tak nie czuć. Jakby dziewczyny w swoich pokojach sobie te okna uchyliły na noc, to by miały zimno, zimnicę by miały.
Oj, tak. Zimnica tam jak w psiarni normalnie.
No, no.
Tak. Także le- lepiej tego nie robić. Pilnować zdrówka. Niedługo wchodzimy, chciałem jeszcze przypomnieć, że wchodzimy niedługo ym, na czas herbatki z cytrynką.
Ale to jeszcze, jeszcze jakoś mnie nie ciągnie, słuchajcie.
Ja jeszcze dzisiaj sobie wodę kupię.
Ja też muszę uważać z tymi herbatkami. Oczywiście, że będę piła, bo uwielbiam herbatę z cytryną, taką ciepłą, ale no muszę uważać ze względu na to, że ja mam ciągle z tym żelazem, że wiecie, łatwo to żelazo gubię, łatwo tam mi się wypłukuje.
No.
No a jak wiadomo, to, to herbata też się przyczynia do tego, że że to żelazo ucieka.
Mhm.
No, także tak będę starała się, chociaż ja przyznam wam się szczerze, że w zeszłym sezonie zimowym dużo herbat piliśmy.
Ale
Dużo piłam w ogóle ja herbaty.
non stop. No.
Non stop, nie? Się piło.
A po pięć herbat nieraz żeśmy pili.
Tak? Aż tak?
No. No.
No, ale trzy na pewno.
Cztery, pięć cytryn kupowałem, to dwa, trzy dni i nie było.
Cytryn strasznie dużo szło. Bardzo dużo.
No, bo my tylko herbatkę z cytryneczką i wiecie, taka herbatka przepyszna, bo kupujemy sobie Earl Greya, nie?
Jo.
Takiej jednej firmy, nie wiem, czy będę mogę mówić.
Może. Nie, kupujemy Tet. Ostatnio kupowaliśmy, nie?
Tet.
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 A wcześniej to nie pamiętam jaką.
Bardzo pyszna. A wcześniej, no nie pamiętam, ale też tym słonika, ale też Earl Grey.
Też jakąś taką. Chyba z tym słonikiem taka, też fajna jest. Też, no.
No. No i, i tak żeśmy sobie pili herbatki, teraz też będziemy pić herbatki. I mamy kubeczki do herbatków.
Do herbatków?
Do herbatków.
A wy macie do herbatków <laughs> kubeczki?
<laughs> My mamy do herbatków, ale takie teraz mamy.
<laughs> Duże mamy. Ym, bo mamy właśnie takie duże do herbatki, <laughs> ale wam wytłumaczyliśmy. Normalnie wiecie co? Szok.
Ale przynajmniej jest zabawnie.
No jest zabawnie. No i my zaraz będziemy też w ogóle uciekać, bo, bo wy pewnie już też nie chcecie nas oglądać, przyznajcie.
Tak. Przyznajcie, ja już koniec tam.
<laughs> Już idźcie sobie.
Wystarczy. dwadzieścia minut tam wystarczy.
No, faktycznie dwadzieścia minut.
No. O, no.
Pieski, nasze pieseczki się gdzieś rozproszyły. Jest, słuchajcie, tak jak widać i słychać, jest spokój i cisza.
Spokój, cisza, jakby piesków nie było.
Piracik jest z Kingą w pokoju, bo jest teraz drzemka popołudniowa. Joszka chyba poszła, bo mi się wydaje, że usłyszała, że ktoś tam, może rodzice się kręcą w, u siebie tam na dole i, i, i ona chyba chce wyjść.
Tak, tak, pewno jest pod drzwiami już.
A Kuki to nie wiem, czy gdzieś się położył? Chyba tak. Albo gdzieś się...
Na pe- A, wiesz gdzie jest Kuki?
A, no.
Bo ja tam sobie te moje kamizelki wieszałem. Kuki śpi na schodach tutaj.
Aha, bo on lubi, wiecie co, jak właśnie promienie słoneczne wpadają do, do, do domu, to on z tego korzysta i się w tych miejscach właśnie nasłonecznionych kładzie, więc...
W słońcu. Dlatego teraz ich nie pokazujemy. A nie!
Przyszedł?
Przyszedł, myśmy się zagadali.
Grzeczny chłopak taki. Proszę bardzo, jest.
Jest!
Śpi grzecznie, nic nie mówi tutaj w kąciku za, za kanapą.
Tak.
Położył się chłopczyk.
I w tym samym legowisku czasami jak ślimak zwinie się Joszka.
A zobaczcie, to legowisko jest kukulkowe, małe dosyć, no takie dla kukulka, nie?
No.
A Joszka czasami, ja się zawsze z niej śmieję, Joszka, gdzie ty leżysz?
Jak ono się nakręci.
A ona tam, wiecie, wystaje po, <laughs> poza legowisko, ale tak się skuli, że tam...
On jak śpi. Jedna z widzek go nazwała szeryfem. Także yy, trafiła.
Tak.
A, tak. Bo akurat rola szeryfa Kukulkowi jak najbardziej pasuje.
No, Kukulek to jest taki właśnie szeryf tutaj. On y, rządzi naszym y, domostwem.
Tak, i jest najstarszy.
<laughs> No, chociaż wiecie, on...
Nie, Sonia jest jeszcze starsza.
Ale no, Sonia to u rodziców, nie u nas. W każdym razie y, Kuki sobie nie daje w kaszę dmuchać. Nie, nie, nie.
O nie, nie.
To, że on jest tutaj seniorem, to nie znaczy, że on tutaj będzie się jakimś gówniarzom, wiecie, poddawał.
Tak. No nie, nie, Kuki rządzi niesamowicie, no.
<laughs> Nie. On rządzi.
Kukulek musi być, no.
Tak.
Także nie pokazujemy wszystkich, no bo ich nie ma.
Kukulek jest y, szalony, ale jest taki bardzo żywotny, zdrowy. No, nic mu...
No, nic mu się takiego poważnego nie dzieje.
Musimy y, też, bo wiecie, Jorki, Maltańczyki bardzo często też mają z uzębieniem problemy. I właśnie Kukulek wymaga wizyty u lekarza, żeby porządek z zębami zrobić. Być może, że też go będzie czekał zabieg usuwania zębów.
Tak, kukuleczkowi.
No i, i te, które, wiecie, się mocno już ruszają, to będzie trzeba po prostu usunąć, a te, które jeszcze się da uratować, no to będzie trzeba... Jakaś mucha!
Mucha, poszła.
<laughs> Tu macham. To będzie trzeba po prostu zdjąć mu kamień z zębów.
No, i to by dopiero będzie dym.
Ale to trzeba będzie się też umówić kiedyś tam.
No, trzeba.
No, jutro piątek, to jutro albo w sobotę, tak jak mówiliśmy, pojedziemy z piratem na szczepienie przeciwko wściekliźnie, też żeby był już zabezpieczony.
Tak, do szczepienia, no. Dokładnie.
No i to tak wygląda.
I to już chyba ostatnie, nie? Szczepienie będzie.
Na razie tak.
To już ma pełną odporność taką.
Jeszcze zapytam się o odrobaczanie, co jaki czas jeszcze go tam trzeba, bo szczeniaki trzeba dużo częściej odrobaczać.
I do starostwa musimy iść.
No, jeszcze tam sprawy w starostwie i to już właściwie tyle. Dobrze, będziemy chyba kończyć już, nie?
Będziemy kończyć, kochani. Dziękujemy za wysłuchanie, za obecność, że jesteście. Trzymamy kciuki za naszych chorowitków.
Tak.
Yy...
Życzymy dużo właśnie zdrowia, yy, pogody ducha, żeby...
Zdrowia.
O, trzymamy kciuki za tych, którzy ostatnio y, też w szpitalu. Y, Grzesiu był, tak, na zabiegu, w, w środę był, także y, Grzesiu sobie obejrzyj y, ze środy materiał, bo tam cię również y, pozdrawialiśmy, trzymaliśmy kciuki, także jak tylko do nas wrócisz, to, y, to mam nadzieję, że się odezwiesz.
Tak. Tak jak tutaj Grzesiu z Radomia, no. Tak. Grzesiu to jest bardzo miły facet, ja go polubiłem.
Tak.
No. A byłem kiedyś w Radomiu.
I, i tak byłeś?
Byłem na osiedlu Michałów, on na pewno zna. Oj.
A co ty tam, Tomek, a co ty tam robiłeś?
A, z takimi nie, niegrzecznymi kolegami się tam spotkałem.
Mhm. No dobrze.
No, kiedyś osiedle Michałów było znane, nie wiem jak teraz.
To może, mi, to może wyłączymy kamerę i sobie porozmawiamy, Tomeczku. <laughs> No, a jeszcze chciałam powiedzieć, że yy, tak, że wszystkich, wszystkich serdecznie pozdrawiamy, życzymy dużo, dużo zdrowia. Yy, no i trzymajcie się, kochani.
Trzymajcie się i jeszcze raz dziękujemy, że jesteście.
Tak. I do zobaczenia, widzimy się jutro.
Cześć, pa.